Patrzcie, jak ja mam piękną łapkę! Mam łapę jak kot i nogi jak kot, ale niestety nie skaczę jeszcze jak kot, a bardzo bym chciał skakać jak kot, ale doszły mnie słuchy, że na Palion Style są breloki Lolo! I doszły mnie słuchy, że wy chcecie mieć na przykład brelok Lolo, na przykład do swoich kluczy, plecaków czy coś, także możecie kupić sobie taki fajny brelok na Palion Style i, i sobie tyle. Resztę też możecie kupić, bo są sobie...
Czekaj, czekaj.
O, co?
No czekaj, patrz, chodź, nie otwieraj
Ej!
E, cześć
tego, typie!
Uważaj, co tam, co tam lolo trzyma?
chłopaki! E, wiecie co?
No cześć, cześć, my tak przyszliśmy skontrolowo sprawdzić, co u ciebie, bo... O Jezus, jak to wygląda.
Ej, jakie fajne, fajne ręce ma.
No co? No wiem, ja jestem kotem!
Tragi? No?
Patrz, patrz, patrz,
Jak
Co?
patrz, patrz, patrz!
fajne! Tragiczne ma!
Ej, fajne, takie ciemniejsze, właśnie lepsze od moich, patrz, mi się podoba, ja mam tak tak mieć.
W końcu! W końcu ktoś, kto mnie rozumie! Catnap najlepszy! Catnap najlepszy! Tak nie bo lubisz katnapy?
No, no fajne, znaczy, nie najlepsze, ale no, fajne, no ja na przykład mi się to podoba.
Nie wytrzymam, nie? Jak fajny, ty jesteś chyba niepoważny, przecież on wygląda strasznie, trzeba go wyleczyć.
Mi się to podoba. Ty, ty jesteś dziwny. Dobra, y, a Lolo, a w ogóle jak się czujesz?
E, no ogólnie to co? No trochę mi smutno tutaj, bo zobacz, jaką mam małą klatkę. Mam tu jakieś czoski, mam tu jakieś, nawet nie wiem, co to doniczka, to wygląda jak szklanka trochę i trochę jestem samotny, nawet nie mogę sobie w Brawl Starsa pograć. A pamiętacie, a pamiętacie, jak graliśmy w Brawl Starsa, a teraz co, nie
No bo...
Tak, byłeś wtedy jeszcze normalny, wtedy byłeś jeszcze żółty, a nie jakiś fioletowy i się nie zamieniałeś w jakiegoś kota nocnego.
zagracie ze mną, bo jestem katnapem? Ej, ale nie podoba ci się kolor fioletowy?
Ej, to może zagramy z nim w Brawl Stars.
Co wbrał?
Ja bym zagrał.
Może
Nie, nie
Zagrał, zagrałbym w Brawl Stars.
zagramy, zagramy z nim, co?
będziemy grać, nie będziemy grać, bo on nas zarazi, nie będziemy z nim teraz
Czemu?
Ej,
grać.
Y, dobra, ale...
ale papilon mi zabrał telefon, to nawet nie mam jak grać, to bez sensu!
No bo teraz szukamy lekarstwa, ty się musisz wyleczyć najpierw, żeby grać.
Ale ja jestem zdrowy! No widzowie, przecież widzicie, że jestem zdrowy!
Nie jesteś! Nie jesteś! Zobacz, jaki jesteś fioletowy.
Ale to niedobrze?
Nie no, wygląda zdrowego chłopaka przecież.
To nie...
No...
Powiedz, Bolo, bo nie słyszałem, co mówiłeś. Co mówiłeś, bo, bo, Boluś?
To wyglądasz na zdrowego, no ja bym, ja, ja bym go wypuścił.
A no pewnie, jasne, wypuśćmy go i
No właśnie.
No, naprawdę.
chodźmy z nim po Palionowie. Chyba jesteś niepoważny, Kidosie.
Dobra, a w ogóle to karmią cię tutaj, czy nie?
E, no... Szczerze to miałem jakieś resztki, miałem jakiegoś arbuza, ale ja lubię ryby, a nie arbuza i, i w sumie to trochę jestem taki naj, najedzony, ale ogólnie to nie karmią, oni mnie tu głodują, oni mnie zamknęli i powiedzieli, że to nigdy się stąd nie wydostanę i zawsze będę
Wszyscy go tutaj przyjmiemy.
Tutaj przyniosę.
tu...
Yy, ten.
Co?
Dzięki. Co?
Nic, co, co, o co ci chodzi?
Co? No, nie podsłuchuj, bo my se gadamy we dwóch, a ty z nami nie gadasz. Żabo, głupia, zielona, a co?
Aha, aha. No dobra, to se może pójdę, co?
A może ty, ty...
To se może pójdę.
A może ty też jesteś chory, co?
Pójdź, no właśnie.
Bo jesteś zielony, a nie jesteś żółty i dlatego może jesteś chory, co?
Ale ja taki byłem od zawsze, a ty się zamieniasz, nie rozumiesz różnicy? Ała.
Nie, ja się nie zamieniam, to kłamiesz, ja jestem, jestem prawdziwym, prawdziwym katnapem.
Co?
Dobra, ja nie mogę tego słuchać, ja idę stąd. A ty
Hmm?
Dobra.
przede wszystkim nie, nie, ty idziesz ze mną, ty idziesz ze mną, nie będzie, nie zostawię cię tu sam z nim, przecież
Co? No, czemu? No.
No to ja zostanę samemu, ja tu będę samemu w
ty jesteś jakiś niepoważny.
Ale ty jesteś głupi, ty myślisz...
kącie siedział spał.
Ty myślisz, że ja go wypuszczę, ty jesteś głupi, dobra, idę sobie też.
No, no właśnie.
Papa, chłopaki! O, ja nie mogę, patrzcie, odwiedzili mnie!
Cześć!
Pierwsze odwiedziny w więzieniu, no niemożliwe, naprawdę jest tragedia. Ja tu siedzę, normalnie tak mi się nudzi i jem sobie czosnek, chociaż będzie mi teraz śmierdzieć z buzi, ale może nie będę wampirem. Niam, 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 niam.
Am, nam, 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 nam.
Ty, ej, Lolo, czekaj.
Co, co ty? Cześć, Boluś!
Czekaj, cicho, cicho. Nikt nic nie wie, bo jest późno, nie? Ja, ja się chciałem ten, pomóc ci.
Ty, no. A ty, ty, ty się mnie nie boisz? Przecież każdy się mnie boi!
Nie, nie boję się, ale, ale chcę cię wypuścić, wiesz?
Naprawdę zrobisz to?
Tak, czekaj, bo, bo ja uważam, że ty nie jesteś w ogóle chory i że oni się wkręcają. I w ogóle to, to ma, masz jakieś jedzenie, bo ty nic nie masz.
No bo to prawda. O, dziękuję bardzo. Ja ci muszę powiedzieć, muszę ci powiedzieć, Bolo, że ja się odwdzięczę. Dzięki mnie będziesz najpotężniejszym bolem na świecie. Będziesz miał bicepsy, będziesz miał bicepsy jak normalnie yy, trzydzieści centymetrów biceps, może nie duży, ale taki biceps będziesz miał.
Tak? To jest... Dobra, to weź mi pomagał, tak? Teraz, bo, bo oni nie lubią po prostu ostatnio.
E, tak, i, i będziesz, będziesz Sigma.
Dobra. To czekaj, to, ale cicho bądź, dobra, nie mów tak głośno. Yy, wychodzimy po cichu, dobra.
Dobra, dobra, lecę, lecę. Ej, dobra, ej, to ja mam, ja mam pomysł, słuchaj.
Dawaj.
Musimy jakoś to wymyślić.
Co, co?
Ja mam plan taki, po pierwsze, albo wymyślimy, musimy znaleźć albo makietę moją. Ja wiem, jak my to zrobimy, to jest chyba niemożliwe.
Jaką, jaką makietę? Co to, co to znaczy?
No, wy, wypchamy na przykład, no nie wiem, no pościel z, z łóżka i włożymy ją na przykład, że będzie to ja, ja, ja niby, ale oni się skapną, nie?
Yy, no. Skapnął się na, na sto procent, dobra.
Mm.
Yy, ja bym się ukrył gdzieś.
Mm, ja też bym się ukrył, ale wiesz co, ja mam jeden ciekawy plan.
Jaki? No, co możesz zrobić?
Co ty na to? Co ty na to, żebyśmy my poszli we dwóch i zaczęli podsłuchiwać Deyva?
No. Ale też, ale przecież on chyba nie spiskuje między nami. Tak mi się wydaje.
Wiesz co mi się wydaje? A wiesz co? Mi się wydaje, że właśnie spiskuje, bo, bo, bo on mnie tutaj zamknął i on powiedział, że ja tutaj jestem jakiś chory, a to nieprawda. I ja bym chciał się dowiedzieć, jakie on ma zamiary, bo ja przecież jestem zdrowy, jestem zwykłym lolem, a on myśli, że jestem niezwykły.
No dobra, ale ty, kurde, naprawdę myślisz, że on będzie rozmawiał sam do siebie? Przecież on nie gada chyba sam ze sobą. Ale w sumie to...
Ale, ale co, a co jeśli na przykład będzie gadał przez telefon i podsłuchamy, jak gada przez telefon?
No dobra, w sumie mógłby gadać z Cypsonem albo z Palionem, ale bardziej w sumie możemy sprawdzić, co robi na przykład, albo czy, czy, czy czegoś nie knuje, nie?
Albo palionem właśnie, no.
Dobra, wiesz co, dawaj szybko, dawaj szybko podejdziemy.
Dobra, wiesz co? Ale czekaj, czekaj, czekaj! Szybko musimy znaleźć potki na niewidki. Wiem, wiem chyba, że Papilon miał potki u siebie.
Yy, dobra, czekaj, ja zaraz znajdę szybko. Na dole chyba były.
To poczekaj, ja, ja, ja polecę. Chodź do góry, do góry chyba.
Nie, na dole też miał.
Ma, masz?
Czekaj.
Czekaj, ja, ja, ja patrzę górę, ja patrzę górę. E, co on ma tu w skrzynkach? Co on ma? A, on ma jakieś dziwne potki wzmacniacz X. Kojarzy co to za potki?
Yy, nie pamiętam. Yy, dobra, mam potki, chodź tu.
Czekaj, ja też mam, a masz mleko? Bo wy, dobra, do górze, to ja wziąłem mleko jak coś.
Gdzie jesteś, gdzie jesteś? I, dobra, weź mleko i patrz, czekaj, gdzie jesteś?
Jestem przed wejściem. Przed wejściem do Papilona domku.
A, dobra, zeskakuję. Ja mam potki dwie na y, osiem minut i, i to chyba starczy. No, dobra, trzymaj.
Wystarczy, o dobra, patrz, to ja dam ci mleko. Masz mleko i słuchaj, akcja jest taka, że wypijemy potkę.
Dobra.
Ej, sorry, że cię, nie chciałem cię złowić. Wypijemy potkę Idziemy go podsłuchać.
No dobra, no.
Jestem... Ej, nie mogę wybić potki! No to Bolo, słuchaj, robimy tak. Ty idziesz tam, w tamto miejsce, na niewidce, a potem pijesz mleko i idziesz jako Bolo, no i po prostu będziemy jakoś tam odegrać, wiesz o co chodzi, ty jesteś dobry w takie rzeczy, dobra?
To...
Co jeśli się dowiemy na przykład, że deyv chce cię wyrzucić z domu? To co?
No, <laughs> no to wtedy trzeba by się jakoś chyba, nie wiem, zemścić, nie? No mi się wydaje, że deyv akurat jest, jest dobry i nie będzie chciał tak zrobić.
<laughs>
Dobra, ej, dobra, gdzie on jest?
No, powiem ci, że kat katnapy są najlepsze w zemsty, jak coś.
Musimy być cicho teraz, Lolo.
<laughs> Dobra, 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 idziemy.
Musimy, kurde, znaleźć. Gdzie on jest?
Poczekaj, wiesz co, y, może albo na górze, albo jest w zniszczonym magazynie.
Czekaj.
Sprawdźmy zniszczony magazyn.
Mi się wydaje... Ej, patrz.
Jest! Czekaj, chodź bliżej, bliżej, bliżej.
Dobra.
Co on robi z żółtą sofą?
Ej, on jest dziwny.
Nie, nie
Czekaj.
Ej.
pasuje mi to tu. A
Ej, on w
Ej, co
może to gdzie
domku
on robi?
indziej?
majstruje coś.
Czekaj. A może po prostu ten, ja go patrznę.
On tu ma... Ej! Ej, Bolo, a czemu on ma tu w ogóle bedrock?
Tu to pasuje, <laughs> haha.
Co, co, co?
Czemu on ma tu w ogóle bedrock?
Albo nie.
Bo tu ma dużo bedrocka.
Nie, nie wiem.
O, może tutaj.
Patrznę go zaraz. Dobra.
Ej, patrz, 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 patrz.
O. Nie, tu cień mi pada, kurczę na to.
<laughs> Nie rób tak.
Ej!
O kurde.
Co to było? Dobra, nie wiem. Jakieś było zbugowane to palionowo jak nic, ja nie wiem.
Ale to był prank!
<laughs> Jaki to
O!
Czekaj, co ja mogę zrobić?
jest głupek, czekaj.
O!
O, tu normalnie widać wszystko!
Dropłem mu
A tu
Ej, on tego nie widział,
mlecza. On
jest fajnie.
nie widział tego.
nie zobaczy.
Dobra, idę na dół.
Co to ma... Ej, nie zauważył, dobra. Nie zauważył, jest git, jest git, jest git. Ale
Dobra, dobra.
Ja muszę tu posprzątać!
chodź za nim, chodź za nim.
Jak mi się nie chce tego sprzątać.
Ej, a masz do niego numer? Masz do niego numer?
Dobra. Piję mleko, piję mleko. Nie mam właśnie.
Dobra, pij mleko, pij mleko, pij mleko, ja posłucham, ja posłucham.
O, moje itemeczki. Co jest?
Yy, siema, siema, Dave.
Ej, co ty tu robisz? Ty mnie śledzisz?
Ale nie śledzę cię, co? O co ci chodzi?
<laughs>
Co, co?
Czekaj, bo ja chciałem po prostu z sobą jakby tak zwykle porozmawiać, nie?
O ja, patrzcie, że
Aha, no a o czym ty chcesz ze mną
Bo ten...
oni będą gadać teraz.
porozmawiać?
Bo, bo czy wy udaje, uważacie, że co, że ja mam coś wspólnego z tym catnapem?
O, o, patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Tak! Tak, masz, oczywiście, że masz.
No, y, te, ale nie czemu, no właśnie, właśnie to jest kłamstwo, bo, bo to ja ci powiem, nie? Bo ja widziałem u Simpsona, ja u Simpsona widziałem i właśnie widziałem podejrzane znaki.
Ej, Bolo się dobrze radzi, Bolo dobrze radzi.
Jakie znaki? U
No
Ja, o?
tosta?
takie, tak, on miał takie, te fioletowe, te takie bloki.
Dobra, bredzisz,
Nie, on
No,
bredzisz, bredzisz.
chce tosta tylko patrz, co on robi.
przysięgam.
To to jest najbardziej legitna osoba, jaka tutaj jest.
Bolo, Bolo, Bolo!
Co?
Nie, nie, nie wciskaj w to tosta, przecież tost nie możesz, wiesz.
Co? Co mam tu powiedzieć mu?
No co ty, nie możesz kolegów, tak się nie robi, że na kolegów nie można tak gadać.
No dobra, dobra, dobra. Ej, dobra, Dave.
Powiedz po prostu, że nie masz nic wspólnego.
To!
Ja po prostu chciałem ci powiedzieć, że, że ja nie mam z tym nic wspólnego. I mi zależy na tym, żeby na tej wiosce po prostu być dalej, jak najdłużej.
O, dobrze, dobrze.
Aha. I tak ci zależy, że chciałeś wypuścić, wypuścić go z, tej, z tego więzienia, tak?
Mam trzy minuty niewidzialności, dobra.
Tak ci zależy na tym.
Nie chciałem, chciałem po prostu szkoda mi się go zrobiło, bo on się tak dziwnie zachował i wy go tak przygnębiliście.
Aha.
O, o, no dobrze mówi, dobrze mówi.
Nie, no ja ci powiem tak. Jesteś podejrzany i będę miał na ciebie oko. Rozumiesz ty to?
No.
Nie wyzywaj mnie.
Bolo, Bolo idziemy, Bolo idziemy.
A ja cię nie wyzywam, ja ci po prostu mówię, że będę ciebie obserwować, no i tyle, no.
Wy... Dobra, no dzięki.
Szybko, Bolo, szybko, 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 Bolo, biegnij, biegnij, biegnij. Tempo, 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 biegnij.
Gdzie ty jesteś, gdzie ty jesteś? A dobra. I co?
<coughs> Obok ciebie.
Jak mi poszło?
Dawaj na fontannę, na fontannę, na fontannę, słuchaj.
I jak mi poszło, co? Lolo.
Ogólnie poszło ci tragicznie, ale tak się spodziewałem, że tak będzie, bo ja myślałem, że ty wyciągniesz jakieś lepsze informacje, a ty mu tylko powiedziałeś, że to tost jest catnapem, a to nieprawda.
No ale... No ale jakie informacje? On by mi nic nie powiedział, bo on sam przecież nic nie wie.
Słuchaj, nie... Słuchaj, Boluś, ja chcę podpisać z tobą teraz pakt. Czekaj, ja wypiję mleko, tylko żeby on mnie nie zauważył. Ja wypiję mleko, słuchaj.
Ale on ma głosy, czekaj, może... No bo dobra, no.
Będzie git, dobrze, albo chodź, chodź może ten, się skryjemy za dom.
Albo wsadzę się z powrotem do tej, tej paki, co ty sądzisz o tym?
No to, ale to... No, ja, ja się sam sadzę, ja, ja się sam radę, słuchaj.
Dobra, dobra.
Podpiszemy pakt, podpiszemy pakt. Zostaniesz moim przyjacielem i będziesz w rodzinie catnapów, ale za to, za to dostaniesz wszystko, czego chcesz. Będziesz miał e, dużo e, pieniędzy i dużo, dużo e, czego chcesz.
Tak? Dobra, ja bym chciał materiały na dom. Dobra, to ja się zgadzam na takie coś.
To zbudujemy ci dom, zbudujemy ci dom i zostaniesz prezydentem. Będziesz miał największy dom i będziesz miał dużo ładniejszy dom niż, niż deyv.
Dobra. Mi pasuje, mi pasuje, Lolo, może być.
Dobra, słuchaj, to ani słówka, słówka, obiecaj mi i, i, i dam ci w zamian naszej współpracy, dam ci kość.
Dobra, dzięki. Dobra, i to jest znak naszej tej.
Dobra, i wiesz co? Idź do, idź do Dave'a, do domku, dobra?
Tu. Dobra, idę już, no.
A ja wrócę, ja wrócę do, ja tam wrócę do tej dziury, także tak.
Idę. Ale wróć tam, żeby, żeby się nie domyślili, że cię wypuściłem, bo to będzie koniec wtedy.
Nie domyślam się, nie domyślam się, na spokojnie.
Dobra. Żegnaj.
No, papa, papa. O, słuchajcie, idzie wszystko nam naprawdę zgodnie z planem, ale teraz musimy wykonać najważniejszy plan. Idziemy do mojego domku, bo dostałem informację o kod typowego catnapa, że w moim domku jest coś ukryte, o czym powinniśmy wiedzieć. Bo jak wiecie, my mamy pewien plan, pewien plan, żeby po prostu naszą rodzinę catnapa troszeczkę powiększyć. I zobaczcie, tutaj mamy ukryte tak, to jest rodzina catnap, ale tutaj mamy ukryte tajne pomieszczenie i w tym tajnym pomieszczeniu jest ukryta tajna informacja. Patrzcie to, idziemy sobie tu, top, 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 top i patrzcie to, plan działania, ale to nie jest najważniejsze, bo tutaj mamy ukryte, patrzcie to, tata! Kata mi powiedział, że mam właśnie iść do tego miejsca, bo tutaj coś mi napisał. Mikstura schowana w gaming room. O, to chyba w jakimś gaming room, to, to na pewno będzie w moim gaming roomie. Dobra, idziemy sobie poszukać tej mikstury, bo my będziemy chcieli... No co się stało? Jeszcze się zablokowałem, muszę to wykopać. Ja będę, ja będę kopał to pół roku. Ogólnie chodzi o to, że Kata mi powiedział, że my musimy kogoś e, troszeczkę mm, mm, zrekrutować do naszej, że tak powiem, rodzinki. Więc idziemy szybko i musimy znaleźć tą miksturę. On podobno ją gdzieś tutaj schował. Popatrzcie, tutaj zjadłem sobie rybki, było takie wejście za obrazem. Zjadłem sobie tutaj bardzo dobre rybki i gdzieś tutaj powinna być też również jakieś tajne wejście. O! Jest! Udało się! I patrzcie! Gaz catnap! Gaz Catnap! Czy wy to widzicie? Mam gaz Catnapa! Teraz mi się na pewno uda. Idziemy, musimy teraz iść do Bolo, ale poczekamy, aż on będzie spał. I pójdziemy. Musimy go znaleźć. Mua! Zrobiło się już naprawdę bardzo, ale to bardzo późno. I zobaczcie, jest napisane, że już ktoś tam śpi. O, dobra, to wiecie co? Ja idę szybko zobaczyć, czy oni tam śpią. I rzucimy gazem catnap w Bola, żeby dołączył do naszej rodziny. No przecież powiedział, żeby chciał. Ja mu tylko powiedziałem, że w zamian będzie miał fajny dom. No i myślę, że będzie miał fajny dom. Ale na razie musimy go y, zrekrutować do naszej rodziny. Może my go może zarazimy. Chociaż nie, nie, to nie jest żadna choroba. My nie zarażamy nikogo. Dobra, czekajcie, muszę być bardzo cicho. Muszę być bardzo cicho. Wejdę sobie tylko na górę tutaj. Czy ktoś tutaj jest? Bolo! Nie ma Dave'a. Całe szczęście. On tutaj śpi, zobaczcie, jak słodko śpi. To jest mikstura leczenia, on się po prostu rano poczuje dużo, dużo lepiej. Zostawcie teraz łapeczkę w górę i napiszcie Team Catnap! I patrzcie to. I pum! O, czerwony gaz się rozpylił i on rano się obudzi i będzie czuł się zupełnie jak nowonarodzony, bo to jest bardzo, ale to bardzo dobra miksturka.